Tradycją staropolską jest spotykanie się na śniadaniu wielkanocnym, na którym spożywa się pobłogosławione posiłki. Dzisiaj, tak jak cały rok przed posiłkiem odmawiamy modlitwę, dziękczynienie Bogu za te dary, które otrzymujemy od Niego, ale na Wielkanoc zawsze z koszyczkami w Wielką Sobotę wędrują rzesze ludzi, aby poświęcić posiłek, który będzie spożyty. Kiedyś to na wsiach nawet wozami przywożono całe wyżywienie na oktawę i dłużej. Dzisiaj symbolicznie koszyczek, a tu dzisiaj pobłogosławimy to, co spożyjemy, to, co przygotowano w kuchni, co przyniesiono, te wszystkie dary, które, przy których możemy usiąść, ale także się spotkać. To jest dar od Boga. Dlatego na początku posłuchajmy słów z Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie troszczcie się zbytnio i nie mówcie, co będziecie jeść, co będziecie pić. Przecież Ojciec Wasz Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boże i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Chcę Tobie, Panie Jezu, podziękować za te dary i pobłogosławić, abyś Ty je pobłogosławił, abyś nadał mocy nam w podejmowaniu naszych życiowych wyzwań. Panie Jezu, Ty w dzień przed męką i śmiercią poleciłeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dniu zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów i zasiadłeś z nimi do stołu, a później wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby wraz z nimi spożyć posiłek. Prosimy Cię, pozwól nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas wielkanocnego posiłku, abyśmy mogli się radować udziałem w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś słuchających Ciebie wytrwale na pustkowiu i który wziąłeś w swoje święte i czcigodne ręce, aby go przemienić w swoje ciało. Baranku Boży, Ty pokonałeś zło i obmyłeś świat z grzechów, pobłogosław to mięso i wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, jakie Ty spożyłeś z apostołami podczas ostatniej wieczerzy. Chryste, nasze życie i zmartwychwstanie, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich, gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Pozwól nam wszystkim dojść do Twojej wiecznej uczty w domu Ojca, gdzie żyjesz i królujesz na wieki wieków. Ojcze nasz,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
i
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
i nie.
Wszystkiego dobrego i smacznego.